Dzień dobry, witamy Państwa. Dzisiaj pierwszą kawę piję ja, ponieważ Paweł jest na szczepieniu, więc niech się szczepi. A ja rozmawiam z Justyną Średzińską, fizyczką, specjalistką do spraw edukacji w ESERO-Polska, które jest zlokalizowane i w ogóle jest w Centrum Nauki Kopernik. Justyno, dziękuję, że zgodziłaś się z nami porozmawiać, czy w tym, w tym wypadku ze mną. Powiedz mi, czym się tak naprawdę zajmujesz?
To ja bardzo dziękuję. Y, Ja zajmuję się tym, aby wprowadzać edukację kosmiczną, tematykę kosmiczną y, na zajęcia y, przedmiotowe w szkołach w Polsce, na zajęcia pozalekcyjne. Wspieram rozwój edukatorów i edukatorek w całym kraju, żeby lepiej poznały tematykę kosmiczną i chciały zarażać tą tematyką dzieci i młodzież w całej Polsce. Oraz prowadzę wyzwania i konkursy dla dzieci i młodzieży właśnie o tematyce kosmicznej z Europejskiej Agencji Kosmicznej.
I jakie to są na przykład wyzwania? Możesz coś więcej powiedzieć? W czym mogą startować dzieci i młodzież? Jakie rozwiązywać wyzwania? Jak to w ogóle wygląda?
Tak, jak najbardziej. W ogóle tematyka kosmiczna jest bardzo różnorodna, interdyscyplinarna, więc też każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy wyzwanie dla młodych programistów i programistek, AstroPi, gdzie zadaniem jest napisanie programu w języku Python i te programy są na przykład potem wysyłane na Międzynarodową Stację Kosmiczną do astronautów i astronautek aktualnie tam przebywających. Mamy wyzwanie CanSat. To jest wyzwanie na przykład dla takiej starszej młodzieży w wieku szkoły średniej, gdzie zadaniem jest przygotowanie w pełni funkcjonalnej mini satelity wielkości puszki po napoju, takie jak Coca-Cola czy, czy Sprite. I to jest półroczny taki pełny projekt badawczo-technologiczny, gdzie mają jakiś problem badawczy, a potem tworzą do niego aparaturę pomiarową takiego CanSata, czy projektowanie trzy D.
I co się potem, co się potem dzieje z tą puszką?
Mamy rakietę w Koperniku, w Centrum Nauki Kopernik i dziesięć finałowych zespołów ma możliwość swoje kansaty wypróbować w warunkach właśnie lotu, więc wynosimy taką rakietą na, na jakimś poligonie wojskowym czy miejscu, gdzie można strzelać w Polsce rakietami i potem te kansaty właśnie przeprowadzają swoje badania. A dla części zespołów mamy taką też nagrodę jakby drugą i mamy takiego dużego drona ogromnego, z którego też możemy z dużej wysokości, około pół kilometra zrzucać takie kansaty i testować je w locie i, i te badania, które zostały zaprojektowane przez zespoły.
Mhm. A powiedz mi, jak polskie zespoły, czy są, czy mamy jakieś sukcesy na arenie europejskiej, coś się dzieje ciekawego, te projekty wygrywają, no mam nadzieję, że ktoś wygrywa gdzieś.
Tak, jak najbardziej. Teraz jestem pod ogromnym wrażeniem, bo ja na przykład ze swojej strony koordynuję wyzwanie MoonCamp Challenge Europejskiej Agencji Kosmicznej, gdzie zadaniem jest zaprojektowanie trójwymiarowej bazy księżycowej. I to wyzwanie też jest podzielone na kilka etapów trudności i mam, mam ogromną przyjemność, ponieważ tydzień temu, osiemnastego maja, zostały ogłoszone wyniki tego wyzwania i zespół z Polski wygrał właśnie pierwszą nagrodę w, dla, dla średnio zaawansowanych MoonCamp Explorers. Ich projekt bazy księżycowej był bardzo ciekawy, kompleksowy, pokonał dwieście, trzysta dwadzieścia dwie drużyny z całego świata i właśnie zajął pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce.
To gratulujemy zwycięzcom, gratulujemy też Tobie. Powiedz mi, tak wracając trochę, bo z reguły zadaję to pytanie na początku, a jak w ogóle ty się znalazłaś w sektorze kosmicznym? Ja wiem, już wiem, wiem to teraz już nawet nie z obserwacji, tylko organoleptycznie, jak się spotykam, że fizyków w sektorze kosmicznym jest dużo. Ty jako fizyczka też tutaj działasz, ale powiedz, jakie były początki, jak to się stało, że zainteresowałaś się tą branżą?
No mi się wydaje, że ja dosyć późno, to znaczy pamiętam, że w dzieciństwie gdzieś tam ten kosmos był, na wsi jak sobie jeździłam na przykład na wakacje, gdzie niebo było bardzo piękne, ciemne, nocą można było oglądać gwiazdy, to to było fascynujące. Ale tak naprawdę już taką poważną przygodę z kosmosem zaczęłam na studiach, właśnie na studiach z fizyki, gdzie był też fakultet z astronomii i tam wtedy poszłam na, na te zajęcia. Bardzo mi się one spodobały. Profesor Jaranowski niesamowicie z pasją rozmawiał o, o kosmosie i to mnie bardzo zainteresowało. A później pojawił się doktor Marek Nikołajuk, który wrócił z takiego dłuższego pobytu za granicą właśnie na takich badaniach astronomicznych i on mnie zainteresował czarnymi dziurami. I tak już mi potem już zostało. Potem pracowa-, tak prowadziłam badania naukowe w, w CAMK-u, w Centrum Astronomicznym imienia Mikołaja Kopernika Polskiej Akademii Nauk. I to była niesamowita przygoda. Bardzo dużo o, o astronomii, astrofizyce się dowiedziałam, a to potem ta przygoda sprawiła, że pojawiłam się w ESERO.
I powiedz, jak długo już pracujesz w ESERO, jak długo kształcisz polską młodzież i nauczycieli?
No to już będzie ponad trzy lata, w listopadzie będą cztery.
A powiedz, czy widzisz jakąś różnicę, odkąd zaczęłaś pracować w ESERO? Czy jest większe zainteresowanie, czy takie same, czy takie samo, czy coś się zmienia w tej materii?
No, ja mam nadzieję, że się zmienia i jest coraz więcej, <laughs> ponieważ bardzo silnie pracuję na to, żeby i coraz więcej edukatorów, edukatorek,
My się staramy, więc <laughs> też coś powiesz.
żeby coraz więcej edukatorów i edukatorek jakby nie bało się tej tematyki kosmicznej, że to nie jest aż taki rocket science i tak jest dużo interdyscyplinarności, możliwości w, w tematyce kosmicznej. Ale widzę też jakby no, liczbę zespołów czy, czy zainteresowanie naszymi różnymi aktywnościami. I tak na przykład jak w wyzwaniu Mooncamp w pierwszej edycji czy w drugiej to, to było jakieś osiemdziesiąt zespołów, e, prawda, to w tym roku na przykład z całej Polski było już dwieście czterdzieści osiem, więc e, jakby widzę, że to się dzieje. A także no, dużo się dzieje. Miałeś tutaj na przykład Anię Bukiewicz-Szul, naszą ambasadorkę kosmiczną, która wprowadzi wspaniały World Space Week we Wrocławiu i, i różne takie aktywności, które też w wspaniały sposób budują świadomość o sektorze kosmicznym w naszym kraju.
Dobra. Wiesz co, staramy się tutaj do pierwszej kawy, czy nam staraliśmy się zapraszać osoby, które są zarówno z branży już kosmicznej, czyli już te, które działają, budują, ale te także, które kształcą. Mamy nadzieję, że oglądają albo będą oglądali nas również ludzie, którzy mają dzieci i mogą się zastanowić, co zrobić, jak dziecko zainteresowanie jakieś wywołało. Powiedz, jeżeli są, jest, są dzieciaki, które interesują się kosmosem, to co powinny zrobić? Jak powinny do ciebie trafić? Skąd dowiedzieć się o tym, co robisz i co robi twoje biuro?
To najczęściej zapraszam kilkoma kanałami. Jeżeli ktoś jest na Facebooku, to ESERO Polska ma swój kanał na Facebooku. Tam wrzucamy informacje, ciekawostki o tematyce kosmicznej i takie informacje, co się, co się u nas dzieje. Przez stronę Centrum Nauki Kopernik w zakładce Edukacja, no to tutaj bardziej, najczęściej pewnie klikają nauczyciele, i nauczycielki, ale także zapraszam po prostu rodziców i młodzież. Mamy również naszą stronę ESERO-Polska i tam dla młodzieży sądzę, że najbardziej interesująca byłaby zakładka konkursy, bo tam właśnie są opisy wszystkich tych europejskich wyzwań, jak jeszcze Climate Detectives, to dla osób, które lubią biologię albo mają na uwadze zmiany klimatu i wsparcie naszej Ziemi w polepszeniu swojej sytuacji.
A powiedz mi tak naprawdę, jak sobie obserwujesz i rozmawiasz z młodzieżą, to który z tych konkursów jest najbardziej obsadzany? Co ich najbardziej interesuje? Co tak próbuję sprawdzić, jaka będzie przyszłość polskiego kosmosu?
No, wiesz co, no to jest bardzo różne. Ja widzę, że młodzież właśnie już w takim wieku szkoły średniej, końcówka szkoły podstawowej, ma takie chęci, du-, dużo rozmawia o, o projektowaniu satelitów, mini satelitów, jakichś urządzeń, więc tutaj konkurs CanSat, no mamy całkiem sporo, spore zainteresowanie, więc mam nadzieję, że to będzie tylko, tylko rosło. Mooncamp, projektowanie trzy D, tutaj mamy bardzo fajne, fajne zainteresowanie, więc jeżeli ktoś chce zaprojektować całą bazę księżycową albo nawet myśli za jakiś czas o, o locie, to myślę, że tutaj młodzież też jest tym bardzo zainteresowana programowaniem, no i myślę, że zmianą klimatu i obserwacjami satelitarnymi, bo to łączy się ładnie i z projektem CanSat, gdzie też często projektują takie mm, misje, jak na przykład robienie zdjęć powierzchni jakiejś innej planety i montują bardzo dużo takiego sprzętu na swoich CanSatach.
Justyna, ty ze względu na swoją pracę, a też pasję obserwujesz to, co się dzieje w Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale na pewno też obserwujesz to, co się w ogóle dzieje w kosmosie i tę dynamikę, z którą od kilku lat przemysł kosmiczny ruszył. Jak sobie wyobrażasz na przykład, jak się zmieni nasze życie dzięki technologiom kosmicznym, albo jak się w ogóle zmieni patrzenie na ten kosmos w ciągu najbliższych, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu lat, to co myślisz, jakie to będą różnice, co, co osiągniemy przez ten czas? Albo czego nie osiągniemy, bo też mieliśmy takie głosy tutaj u nas w kawie, że jednak my sobie myślimy o kopalniach na Księżycu, a to jeszcze jest długa, długa droga i pewnie nie my tego dokonamy.
No, no pewnie nie nasze pokolenie.
Ja muszę przyznać, że ja mam, patrząc na młodzież, to mam więcej nadziei po prostu, bo widzę, że też pojawiają się po prostu wśród młodzieży głosy, że trzeba coś zrobić z naszą planetą, zadbać o nią, że wykorzystanie tych technologii kosmicznych ma być ku dobremu, ku lepszemu, więc ja mam nadzieję, że faktycznie nawet jeżeli będziemy mieć jakąś bazę na Księżycu czy na Marsie i będziemy tam rozwijać technologie, to one będą z pożytkiem po prostu dla naszej błękitnej kropki i że dzięki temu, że jest dosyć dynamiczny ten sektor kosmiczny, że są lokowane tutaj pieniądze na potrzeby naprawdę rozwoju potrzebnych technologii, jak chociażby projekt MELISA Europejskiej Agencji Kosmicznej, to to jest coś, co spowoduje, że będzie nam się żyło po prostu lepiej.
Przybliż naszym, naszym widzom, co to jest projekt Melissa.
To jest taki projekt Europejskiej Agencji Kosmicznej, już od bardzo dawna prowadzony, w którym to jest projekt dotyczący podtrzymywania życia. I on w dużej mierze krąży wokół podtrzymywania życia astronautów w trudnych warunkach, ale jest to, gdzie sprawdzają na przykład, w jaki sposób pozyskiwać tlen, jak na przykład robić zamknięty obieg z użytku roślin, tak, z których możemy korzystać najpierw do produkcji tlenu, żywności, jakiegoś kompostu i tak dalej, taki zamknięty obieg. I, i jakby tych płaszczyzn, na których oni w tym projekcie pracują, jest bardzo dużo. I potem już nawet, już nawet teraz pomysły z tego projektu są w życiu wykorzystywane i na przykład do uzadatniania takich wodopojów, miejsc wodnych na, na pustyniach czy na takich obszarach z utrudnionym dostępem do wody.
Super, bardzo, bardzo dziękuję za to, co opowiadasz, bo moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby pokazać ludziom, naszym, naszym kolegom i koleżankom to, jak duża korzyść jest z tych badań, tak? Pomimo tego, bo często, często się myśli tylko o tym, jak duże pieniądze to kosztuje, a nie, nie widzimy tego, jak dużo zyskujemy. Ja zawsze powtarzam, bo ludzie nie myślą o tym, że najlepszym przykładem jest G P S, tak? Tego, jak, jak korzystać. Teraz już właściwie nikt z nas nie potrafi trafić na drugą stronę ulicy bez G P S-a, tak?
No, już może trochę. <laughs>
Słuchaj, ty, ty skończyłaś fizykę, to jest trochę inaczej. Ja jestem, ja jestem humanistą, wiem, jak mapy obsługują humaniści. Nie historyczne, bo historycznymi sobie radzimy. Justyna, bardzo dziękuję Ci za tę, za tą szybką kawę, za piętnaście minut. Serdecznie polecam interesować się tym, co robisz. Zapraszamy na Wasze media społecznościowe i na Waszą stronę. Ja też pokażę, to są nasze hasztagi, które jeszcze do końca maja będziemy wykorzystywali. Zapraszamy, wpisujcie hashtag kosmiczny maj Na pewno pojawią się jeszcze ciekawe projekty. Tak jak mówiłem, staramy się mieszać grupą, z którą rozmawiamy, trochę edukacyjnie, trochę naukowo, trochę biznesowo. Jutro już czysto biznesowo Maciej Krzyżanowski, również fizyk, doktor fizyki cząstek elementarnych, ale przede wszystkim prezes zarządu CloudFerro, człowiek, który założył firmę, która do tej pory chyba w Polsce największy budżet E S Y wykorzystała. Także zapraszam jutro na dziewiątą trzydzieści. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia i powodzenia.
Do zobaczenia. Bardzo dziękuję za dzisiejszą kawę.
Nie, czekaj, jeszcze jedno pytanie, przepraszam, bo ja z każdym zadaję i tobie zapomniałem.
A!
Czego ci życzyć?
Hmm, czego mi życzyć? To myślę, że życzyć mi można, żeby ta młodzież do nas przychodziła, żebyśmy mogli jak najbardziej zarażać tą tematyką kosmiczną ogromne liczby młodych ludzi, żeby w przemyśle kosmicznym trochę bardziej wyrównywały się proporcje płciowe. I tutaj też moja Galaktyka Kobiet ku temu prowadzi, więc też bardzo zapraszam młodzież na, na te spotkania z ekspertkami kosmicznymi. I żeby faktycznie to się ziściło to, co mamy nadzieję, czyli żeby te kosmiczne projekty, te nowe technologie, które na potrzeby przemysłu kosmicznego są tworzone, żeby potem były mądrze wykorzystywane w naszym codziennym życiu dla naszej lepszej przyszłości, lepszej przyszłości naszej planety Ziemia.
Super, dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia, powodzenia, sukcesów, wyrównywania płci. My też, jak widzisz, w naszej pierwszej kawie staramy się, znaczy tak, tak, tak powyrównywałem, że głównie z kobietami się spotykaliśmy podczas niej. Ale słuchaj, dziękuję bardzo, do zobaczenia i powodzenia. Trzymaj się, pa, pa.
No, do zobaczenia. Cześć.